Siema, w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać wam najlepsze ustawienie na padzie w rozdziale piątym. Oglądałem wiele odcinków i poradników, prosów, jak i nie tylko, jakie są najlepsze ustawienia na padzie i doszedłem do wniosku, że stworzę sam taki materiał dla was i będzie to taka seria co sezon. Uważam, że moje ustawienia, które zrobiłem oglądając wszystkich prosów na padzie Mero, Bajlacha, C R R-a i innych, będą dla was znakomite i staniecie się na nich lepsi. Oczywiście nie możecie oczekiwać efektów po pierwszym dniu. Każdy ma tam jakieś swoje ustawienia, upodobania, jaką chce mieć powiedzmy czułość i tak dalej, ale myślę, że jak się przyzwyczaicie, to tak po tygodniu, miesiącu będziecie czuć, czuli o wiele większy progres niż to zazwyczaj było w waszych przypadkach. Także przejdźmy już do ustawień. Jakby ktoś chciał y, się nad czymś skupić, to możecie sobie w wolnej chwili oczywiście zapauzować ustawienia i tak dalej. I tutaj jak zwykle gram oczywiście bez aim assista, widzowie. I jeszcze zanim skończymy odcinek, chciałbym wam podziękować, że mój ostatni odcinek z ustawień na padzie miał tysiąc wyświetleń. To bardzo dużo dla mnie znaczy, widzowie. I jest mi y, niezmiernie miło, że y, tworząc y, materiały mogę dawać wam y, taką radość. Y, no i to tyle w dzisiejszym odcinku. Jak komuś się spodoba materiał, to oczywiście łapka w górę i subskrypcja.